Siemano ludzie, to ja dzisiaj chciałem wam zaprezentować część dalszy kart Donruss Soccer. Mamy tu e, Defensive Dynamos, Boateng, Pepe i Thiago Silva. To Clean Sheets, Abbiati, Akinfiew, Casillas. E, no tu będzie International Star, to będzie Di Maria, e, Lichtsteiner, e, Inler, e, Baines, Ozil, e, tu, be, tu jest chyba Pogba, Pogba, Van Persie, y, Kompany, Shaqiri. Mamy tu Milika, tu mamy Kolo Touré, Varan, Karnezis, Bony. I tu mamy Phil General, zaczynają się Gabi, y, Maniatis, Tolan i Luisa. Mam Peach Kings, karty Peach Kings. To będzie Dimitri Berbatow, Edinson Cavani, Gareth Bale, Igor Akinfiew, Cesar Peralta. Tu mamy Milcic Maestros, to jest Rakitic, Pastore, Modric, Kasami, Montolivio, Motta. Tu mam Sneijdera jeszcze i Fantastic Finishers Yilmaz, Burak, Cavani, tu jest, tu jest Messi, Miller, no i mamy Derby Matchups. Tu mamy już karty limitowane. To jest Milczyk Maestros Gaitan, limitowany do dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu, brązowy present proof. Tu mamy też brązowego present proof do dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu. International Star Ozil. Damy do, do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu mamy Endesor present proof srebrny. Tu mam te, tego samego, tylko że International Star Baines do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu, też srebrny. No i tu mamy kartę najlepszą, Neymar na karcie e, limitowanej, e, złoty do dziewięćdziesięciu dziewięciu na karcie specjalnej z reprezentacji. To wszystko na tym filmiku. Mam nadzieję, że prezentacja wam album, e, albumu się Wam spodobała. Ja bym chciał zakończyć ten filmik. E, zapraszam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Pa, cześć.